Witamy wszystkie dzieci razem z rodzicami. Dziękujemy za udział w konkursie rysunkowym. Dzieciom chcieliśmy umilić czas w czasie choroby i każde dziecko, które przychodziło do przychodni, dostawało konkurs do narysowania. Fundatorem nagród została firma Bristol Myers Squibb z przedstawicielem panem Wackiem. Cała komisja, w skład której wchodził przedstawiciel firmy i pracownicy poradni dziecięcej, wybraliśmy prace, wszystkie prace zresztą są bardzo ładne, ale wybraliśmy prace takie, no, w które chyba dzieci włożyły najwięcej wysiłku. Te dzieci otrzymują główne nagrody. Henia, przeczytaj to.
Myśmy wcześniej, żeby tutaj tego dłużej nie organizować, tego nie przedłużać.
Paweł Noworul, lat 4.
No, Pawełek.
Małgosia Dziedzic, 6 lat.
Zaraz za chwileczkę No
Małgosia.
Paweł, chodź tu do nas.
Jest Małgosia.
Małgosia Dziedzic, chodź Małgosiu.
Proszę, Małgosiu. Elwirka Nowiszewska, lat 10. Pawełek Nowiszewski, lat 5. Paweł Siejka, lat 10.
Pawełek, Paweł Siejka.
Kamil, czy Kamila Borek? Proszę, Kamilko.
Tak.
Bardzo proszę.
Paweł, twój rysunek był piękny.
Kala Adrianna. Kala Adrianna.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
To są rysunki nagrodzone.
To są rysunki, które dostały.
Jest. Adrian.
Bardzo proszę.
Już?
Jeszcze któreś dziecko wyczytane?
Kamila Borek.
Kamila Borek jest.
Kamila Borek.
No jest.
Wszyscy są
Tak, jest dla Kamilki też.
Gratuluję. Bardzo proszę.
Reszta na dzieci dostaje nagrody pocieszenia. I teraz oczywiście, i reszta teraz czytaj.
Też masz oczywiście.
Tutaj jest ogromny kosz.
Jasiuk Marcinek. Magda Matejko. Jasiuk Marcinek, to jesteś ty, proszę Marcinku, jest dla ciebie nagroda.
Nagrodę.
Bardzo proszę.
Magdusia Matejko. Chodź Madziu, śliczny rysunek namalowałaś. Proszę Madziu, tu masz dyplom.
Dobrze.
I weź sobie nagrodę.
I chodź po nagrodę.
Dagmara Bulanda, Krystyna Bulanda, Krystian.
Krystian.
Przepraszam bardzo.
Gratuluję, bardzo proszę.
Jak się nazywasz, kochanie? Proszę bardzo.
Dagmara. Krystian, proszę.
Krystianku, ślicznie namalowałeś rysunek. Gratuluję. A to przyjść. Obok zmienimy lokal. Chodź. Michał Bulanda, Paulina Latuszkiewicz.
Michał, Michałek, proszę.
Michale, ty jesteś, proszę, gratuluję. Paulinka Latuszkiewicz jest.
Jest.
Proszę, Paulinko.
Bardzo proszę.
Brian Urszula i Aneta Czerwieniak. Gratuluję.
Anetka, proszę.
Bardzo proszę.
Ślicznie. Małgorzata Czerwieniak. Proszę, Małgosiu.
Proszę, Małgosiu.
Paulinka Kruk. Kruk Paulinka. Urban Damian. Nie ma Kruk Paulinki.
Jest Damian Urban.
Damian Urban.
Proszę.
Damianku, gratuluję, proszę. Piękny rysunek był. Nowak Patrycja, Denis Basta. Widziałam tu gdzieś Denisa, jest Denis.
I Patrycja też jest.
Chodź, maluchu. A Patrycja gdzie jest?
Patrycja.
Denisku, narysowałeś ślicznego słonika. Proszę, pani ci daje nagrodę.
Bardzo proszę.
I Denis mówił, że pomagał mu tatuś, w związku z czym gratulujemy tacie.
Chodź, Patrycja, Patrycja.
Patrycja Nowak, proszę, Patrysiu. Ale proszę troszeczkę o ciszę, dobrze? Rutkowski Adrian.
Jest.
Mam przeczytać?
To później.
Rutkowski Adrian, proszę.
Patrycja Pawłowicz.
Daj dyplom.
Rutkowski Adrian.
Adrian Rutkowski.
Bardzo mi się jeden dyplom podwinął. Patrycja Pawłowicz, gratuluję Patrycji, śliczny rysunek.
Bardzo proszę.
Kasia Herliczka, Katarzyno, gratuluję. Jesteś dzielna.
Ona też to Proszę bardzo.
Angelika Mek, Ada Kala.
Ada też miała nagrodę. Ada, po dyplom prosimy.
Ada, proszę. Noworul Paweł.
Pawełek, chodź, też dostał nagrodę.
Pawełku, ty już dostałeś nagrodę?
Tak.
Jeszcze masz dyplom. Proszę. Małgosia Dziedzic.
Też dostała nagrodę.
Małgosiu.
Gosia uciekła na
Małgosia zabrała nagrodę i uciekła? Nie, proszę, jeszcze masz dyplom, Gosiu.
Nie.
Proszę bardzo. Elwira Nowiszewska.
Też dostała nagrodę.
Proszę bardzo. Paweł Siejka. Pawle, ja pokażę może Pawła rysunek. Jaki Paweł zrobił śliczny rysunek.
Tak, już. O.
Popatrzcie, jaki piękny Pawełek rysunek zrobił.
Czekajcie, pokażemy tutaj.
Pokażemy wszystkim. To jest jedna z najpiękniejszych prac. Wszystkie były piękne, także gratulujemy Wam. Pawełku, ty masz jeszcze dyplom, proszę bardzo. Kala Paulinka.
To Paulina dostaje nagrodę.
Proszę bardzo.
I chodź, Paulinko.
Rutkowska Paulinka. Paluchu, proszę, gratuluję.
No, Paulinko, chodź do pana.
Paulinko. Nowakowski Bartek.
Taka przyznana.
Bartek Nowakowski.
Jest Bartek.
Bartusiu, proszę.
Proszę, Bartuś.
I weź jeszcze nagrodę. Chmura Wioletta. Wioletko, choć ona taka zmartwiona, myślała, żeśmy o niej zapomnieli. Ale
Proszę bardzo.
Chmura Kamila.
Kamil.
Kamil, przepraszam bardzo. Gratuluję, Kamilku.
Proszę, Kamil.
Mateusz Noworul. Proszę.
Proszę.
Moryson Magda. Magda Moryson. Michał Rudnicki. Michał. Proszę. Gratuluję.
Proszę bardzo.
Renata Jasiuk. Renatko, proszę.
Proszę.
Kamila Brajer. Kamil Brajer.
Kamil.
Proszę, proszę wziąć nagrodę.
Proszę, pudełek.
Rafał Borka.
Borek. Borek. Rafał Borek.
Rafał Borek, przepraszam.
Kamila musi wziąć, proszę.
Siostra, proszę bardzo. Kamila Borek. Kamila, jeszcze dla ciebie, proszę.
Kamila dostała dyplom. No teraz już dostałaś.
A nagrodę.
Nagrodę wzięłaś już, nie, tylko nagrodę.
Tak. A Emilia Borek? Emil Borek. To nie, to ten malutki bardzo.
Proszę.
I proszę.
Dla Emila.
Paweł Sześć podwójnych.
Tu dostał Paweł nagrodę.
Proszę, gratuluję, Pawełku.
Paweł.
Proszę bardzo. Aha, on dobra.
Gajda, Gajda, Gajda Marcelina.
To tamty też możemy bo i tak są wycenieni.
Marcelinko, gratuluję, śliczny rysunek.
Proszę, a to już pana Witamy zaraz.
I Jakub Ośmian.
Dobra.
Kuba jest. Proszę, Kuba.
Czy któreś z dzieci nie dostało
Nagrodzeni nie dostali.
dyplomiku?
Wszyscy dostali.
Jak się nazywasz, kochanie? Paulinka, wypisywałyśmy dyplom dla Pauliny.
Jak to powiedzieć?
Jak się nazywasz, kochanie?
Jest odłożone, są odłożone. Jak tutaj?
Tutaj.
Paulinka?
Tak.
A bo Paulinka się na ten moment spóźniła.
Oczywiście. Paulinka się spóźniła. Proszę bardzo.
Proszę, wszystko jest Paulinka.
No teraz trzeba będzie laureatów zawołać.
Proszę bardzo.
Laureatom jeszcze Tarasu im damy do ręki, żeby pokazali.
Prosimy dzieci, które zajęły pierwsze 7 nagród.
Paweł Siejka.
Pawełku? Słuchajcie, ale my nie pracowaliśmy przy tym sami. Prosimy również panie zaangażowane w tę pracę, czyli panie pielęgniarki, panie rejestratorki.
Zaraz
Dobrze? Pani
Proszę.